Dzień dobry. Witamy z polskiej stolicy flirtu, podrywu i zdrady dla seniorów. Dotarliśmy
Cześć.
na kemping w Ciechocinku. I dzisiaj wam pokażemy, jak ten kemping wygląda, co tu jest fajnego i co ewentualnie w tym mieście jest fajnego. Kemping w Ciechocinku jest trójgwiazdkowy. Tak wygląda kemping na planie. Przed kempingiem jest darmowy wielki parking, który jest tutaj. Wjeżdżamy, jest recepcja, budynki z łazienkami, parcele i dalej pole namiotowe. Tu są całkiem przyzwoite toalety, a w budynku recepcji jest świetlica, piłkarzyki, ping-pong. Są dwie strefy na tym kempingu. Jedna to jest namiotowa, gdzie jest takie po prostu pole namiotowe, a druga tutaj wzdłuż tej uliczki są porobione parcele. Takie dosyć specyficzne, bo są długie, a wąskie. Tak wyglądają parcele. Część parceli jest zrobiona z taką krateczką umacniającą, żeby się kampery nie zapadały. O, a tak wygląda nasza przyczepa na parceli. No na niewiadówkę jest tu dużo miejsca, ale tak jak ktoś przyjedzie szerszym kamperem, to ledwo co tu zaparkuje i już mało miejsca jest na markizę na przykład. Taka ciekawostka z kempingu: pojechała elektryczna Skoda Enyaq z Norwegii. Elektromobilność wymusza zastosowanie lekkich przyczep i ciągnęli ze sobą nową niewiadówkę Enkę. Na kemping można jechać z pieskiem, z kotkiem.
Albo z ptakiem.
Pokaż ptaszka. Chodź, ptaszek.
Ptaszku. Sam się pokazał.
O, ptaszek chce wyskoczyć.
Ja ją wyjmę, tylko proszę cię, nie zaoraj mi. Nie bój się. Muszę się zmieścić, nie dziobaj mnie.
Nie, nie strasz sowy.
Nie, nie, bo on jest szponami.
Idziemy na miasto?
Idziemy na dancing.
Golonka. Dzień dobry.
Co przed nami widać?
Przed nami widać piękny okaz tężni ciechocińskiej, gdyż przyjechaliśmy tutaj jako kuracjusze. Nie wiem, co mam dalej powiedzieć, ale jest...
A tu są pamiątki z Ciechocinka.
To są pamiątki. O, piękny kapelusz.
A ta tężnia ma podobno 2 km długości i 5 pięter wysokości.
Bilet 9, ulgowy 6. Jako ciechociński kuracjusz czuję się uzdrowiony, a ty?
Ja już bardzo.
Nie no, już normalnie nawet mnie już plecy nie bolą.
Już mnie nogi nie bolą.
Idę jeszcze zobaczyć ruiny basenu, bo w środku tego parku tężniowego jest jakiś stary basen i tutaj można trochę po ruinkach pochodzić. Tutaj się zaczyna niecka basenu. Dobra wycieczka, idziemy dalej na tężnie.
Kto ma parasol, żeby być przewodnikiem?
Chodźmy stęchnąć.
Z tej tablicy wynika, że te tężnie są największe na świecie.
Najbliższy taras widokowy.
Źródełko Griswoldów? Oranżada ciechocińska. Ciechocinka. Zdrówko. Na górze są te akwedukty, którymi ta woda ścieka na dół i wytrąca wspaniały posmak i zapach kanalizy.
Odór. Wspaniały odór.
To jest grzybek czy podgrzybek? Bo mówiliście, że idziemy pod grzybek.
No możemy dojść pod grzybek.
Prawdziwe ciechocińskie przysmaki. Lodziki. Co to jest? Bezy.
Beza.
I ptysie. W Ciechocinku można też uprawiać jogging.
Będziesz na vlogaku.
<laughs> Uruchomiłem swój rower kempingowy i jadę do Ciechocinka jeszcze zobaczyć, czy coś tam fajnego będzie. A przy okazji dziewczyny sobie pobiegają.
I co wam się podoba najbardziej w Ciechocinku?
Że jesteśmy najmłodsze. Cicho, cicho. Cichocinek. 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 Cichocinek.
Food trucki. Skręcamy na fryteczki. Nic tu nie ma w tym Ciechocinku. Nuda, panie, nuda. Nic się nie dzieje. Cisza i spokój.
Dzieje się, dzieje się.
Nie jest tak?
Sanatorium się dzieje.
Pewnie się zastanawiacie w ogóle, co my robimy w tym Ciechocinku. Otóż z grupą znajomych mamy taką tradycję, że od ponad 20 lat zawsze w lipcu odwiedzamy jakiś tam kemping, jakąś część Polski i się bawimy. A że w tym roku część z naszej ekipy obchodzi 40. urodziny, część 50., więc stwierdziliśmy, że to już jest ten czas, kiedy trzeba zacząć oswajać się z takimi kurortami. No i dlatego tu jesteśmy i zwiedzamy to miejsce. Szybko, bo metę zamkną zaraz.
Prysznicę zamknął.
4, 3, 1. I już jest meta przed nami. Camping Ciechocinek. W Ciechocinku jest park zdrojowy, są fontanny, są tężnie i nic poza tym, więc może się wydawać, że jest nudno, ale to jest miejsce, do którego trzeba dojrzeć. Nie jest nudno, jak jest się na odpowiednim poziomie mentalnym.
Bo nigdy więcej nie powiem już arrivederci.